Cześć, jestem Julia i przez wiele lat organizowałam różne imprezy kulturalne na terenie Wrocławia.
Cześć, jestem Janek, jestem współinicjatorem tego projektu. Razem z moim zespołem Morning Hookers tworzę scenę muzyczną we Wrocławiu.
Cześć, nazywam się Maciek. W projekcie Okna zajmuję się kwestiami programowymi, a także organizuję na, dla Was nagrody w ramach tej kampanii.
Siema, jestem Martin, e, zajmuję się grafiką. W tym miejscu jestem odpowiedzialny za wizję, jak to ma tutaj wszystko wyglądać. E, Poza tym gram sobie jeszcze trochę muzyczki, a wieczorami lubię sobie pozabijać trochę ludzi.
Na pewno zastanawiacie się, co chcemy tutaj robić.
Koncerty.
Interdyscyplinarne projekty, nie tylko multimedialne.
Wystawy.
Techno!
Kino.
Konkursy muzyczne.
I warsztaty.
<laughs> Znajdujemy się na terenie Dworca Świebodzkiego we Wrocławiu, w starym magazynie kolejowym, który wynajęliśmy. Zdążyliśmy już podłączyć prąd i wodę. Stworzyliśmy dwie profesjonalne sale prób dla muzyków. Malowaliśmy elewację, tworzyliśmy projekt działań kulturalnych i przystosowaliśmy budynek do prowadzenia działalności artystycznej.
Czego potrzebujemy? Do tej pory większość wydatków sfinansowaliśmy z własnej kieszeni, ale fundusze zaczęły najnormalniej w świecie nam się kończyć. Żeby sfinalizować ten projekt, potrzebujemy kupić materiały budowlane, poprowadzić oświetlenie do części koncertowej oraz e, kupić resztę potrzebnego do prowadzenia imprez sprzętu. Dla dobroczyńców, którzy zdecydują się wesprzeć naszą inicjatywę, przygotowaliśmy fantastyczne nagrody, na przykład dla muzyków. Będą to darmowe godziny w naszych salach prób lub możliwość zorganizowania koncertu.
Dla mniej utalentowanych muzycznie przygotowaliśmy też inne nagrody, na przykład rejs jachtem po Odrze.
Zostało nam jeszcze parę metrów kwadratowych na ścianach, na których możesz zamieścić swoje logo, imię, nazwisko, adres strony internetowej.
Możemy też zorganizować imprezę dla Ciebie i Twoich przyjaciół z zespołem lub D J-em.
Możemy ją tak zorganizować na jachcie.
I ja, ja bym radził wam wszystkim pomóc, bo jak nie, to was znajdę.
Więcej nagród w opisie naszego projektu na polakpotrafi kropka p l.
Бочка бас колбасит соло, колбасер по пояс голый.